Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Po krótkiej przerwie wracamy do przeglądania kolejnych numerów C D Action. Dzisiaj zajmiemy się numerem piątym z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Całkowicie był to numer dwunasty i dokładnie właśnie z maja dziewięćdziesiątego siódmego. Więc mamy cenę dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tematem numeru były następujące pozycje, więc mamy M D K, Riot, Theme Hospital, K K N D, Outlaws, N B A Jam Extreme i Solar System Explorer. Tak mi się wydaje, że to ostatnie to jest chyba jakiś program, jakaś encyklopedia, <laughs> tak mi się wydaje. No, a do numeru były dołączone dwie płyty, tutaj na tym skanie oczywiście ich nie widać. I tutaj jeszcze mamy informację, że mamy pełne wersje, pełne wersje X R S, Red Baron i Antiviren Kit. Ok. Dobra. Teraz tak przejdziemy sobie do wstępniaka. Tutaj mamy parę reklam. Widać na podglądzie w miarę dobrze. Czyli mamy wstępniak napisany przez Mariusza Turowskiego. Witajcie w numerze C D Action numer dwanaście. Znowu mamy do czynienia z numerem wyjątkowym, niepowtarzalnym. No, tak jak wszystkie poprzednie numery, że tak powiem, do tej pory. Tak wielkiego natłoku programów, które aż się proszą, żeby zostać opisane, dawno u nas nie było. I wszystko naprawdę świeże. Dzięki przyjaźni z Virginem przyczyniamy się do podgrzewania koniunktury na gwiezdnym rynku i przedstawiamy Wam opowieść o nadchodzących produktach z LucasArts. Dziewica jest odpowiedzialna za promocję gier z e, LucasArts na Europę. Dziewica to oczywiście Virgin po angielsku, jeśli jeszcze nie wiedzieliście, a po francusku też tak nawiasem mówiąc. Z niecierpliwością oczekujemy na X-Wing versus. TIE Fighter, w którego James Bevan z Virgin już sobie pogrywa i drażni nas w każdej rozmowie telefonicznej, chwaląc się nowymi wynikami w zestrzeleniu floty Imperium. Okej, jeszcze trochę poczekamy, a potem w desperacji zdobędziemy szturmem siedzibę na Kennington Square w Londynie. Nie ma czasu i miejsca, do spółki z naszymi detepowcami zgotowałem sobie właśnie ten nędzny skrawek pisma. Biegnę więc zlecić wam zadania na najbliższy miesiąc. Przygotować cover C D, do napędów, włóż start. Zwracamy uwagę na zdecydowany hit, którym możemy rozkoszować się na światowym poziomie. Panowie z C D Projekt, praca nad polskim wydaniem M D K to kawał dobrej i wszystkim potrzebnej roboty. Kapelusze z głów. Bardzo dobre są demka Outlaws, Yoda Stories, X K, N B A Jam Extreme, Theme Hospital, Dark Light Conflict. Mamy też wiązkę produktów, które udostępnili nam Mirage. Od mistrzów ze studia trzy D O, resztę znajdziecie sami. Będziecie zapewne dumni, że specjalnie dla Was nasi przyjaciele z Danii przygotowali demo sympatycznego Drilling Billy. W następnym numerze nadzwyczajne demo tej gierki, sto mega. Wow, sto mega, no to nieźle. Nie zapomnijcie o programach. Wreszcie na płytce Langmaster poznacie moc tego dzieła. Pełna wersja fenomenalnego X R S-a z fenomenalnej Macromedia, czy mądry Solar System Explorer z Marisa. No tak mi się właśnie wydawało, że to jakiś program jest raczej. Program Encyklopedia.
W formie papierowej Read Only dostępne są ciekawe teksty. Kolejny o zbliżającym się Dark Earth z materiałami wyłącznie dla C D Action. Wywiad z Martin Brownem z Team siedemnaście, czy Team siedemnaście raczej. Zobaczcie, jaki będzie następny przebój tej wormsowej ekipy. Zachęcam. Do zobaczenia, usłyszenia, dotknięcia za miesiąc. Mariusz Turowski. Dobra. No, tutaj jest bardzo dużo treści. Nawet yy, tak patrząc po tych demach, które tutaj obiecują nam na cover C D, nawet więcej niż w poprzednim numerze. Także będę musiał się naprawdę streszczać, żeby móc przejrzeć to wszystko do yy, tak do sześciu miesięcy, jak sobie zakładałem, że, żeby jeden numer powiedzmy w sześć miesięcy robić. I teraz tak, co tutaj szukam? To szukam wstępniaka, którego oczywiście nie ma, ponieważ, znaczy nie wstępniaka, tylko stopki redakcyjnej, której oczywiście tutaj nie ma, ponieważ została przeniesiona na, na przedostatnią stronę. I tutaj taką, tak naprawdę taką jedyną istotną informacją jest zmiana właśnie taka, że do ekipy dołączył Marcin, Marcin Serkies, czyli tak zwany Jasiu. No, poza tym reszta ekipy zostaje mniej więcej taka sama. I to jest już tak właśnie do, zbliża w takim kierunku takiej ekipy, którą znałem z tych numerów, kiedy byłem młody, kiedy sam kupowałem, kupowałem C D Action, czyli gdzieś tam lata dwa tysiące, dwa tysiące jeden. No i tak pod kątem pisma to chyba wszystko tak naprawdę. Tutaj nakład widzę sześćdziesiąt tysięcy egzemplarzy. Jeden z tych egzemplarzy jest w mojej kolekcji, zabezpieczony, <laughs> że tak powiem. Także udało mi się go gdzieś tam zdobyć po mm, jakiejś giełdzie czy gdzieś tam. W każdym razie, no to, to myślę, że pod kątem pisma to będzie raczej wszystko. Zobaczymy sobie teraz, co będziemy mogli zobaczyć na kompaktach. Przejdziemy sobie więc do mojego zaufanego Pentium dwieście M M X i sprawdzimy sobie, co tutaj mogliśmy dostać. Zacznijmy oczywiście od kompaktu dosowego. No widzę, mamy takie same menu jak w poprzednim numerze, jedenastym. Zacznijmy sobie oczywiście od programów. W programach mamy M K S View, Antivirus Kit, czy to już było jakieś dwa nowe zaopatrzenie oraz Lottoman. To będziemy oczywiście w dedykowanym filmie to wszystko przeglądać. Następnie mamy gry. No i tutaj już będzie pewnie troszeczkę więcej pozycji, tak jak można to było przez chwilę zobaczyć w piśmie, czyli yy, tak, tutaj mamy Ramon's Spell. Yy, ta wersja, znaczy ta gra była dodana w pełnej wersji do dziesiątego numeru, yy, tylko że jej się nie dało ukończyć, także domyślam się, że jeśli tutaj piszę, że jest odbezpieczona, więc widocznie będę musiał do niej wrócić i, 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 i spróbować ją przejść może do końca, czemu nie? Mm, a tutaj Daring Billy jest, z tego co widzę. Już dawno nikt nie zrobi tak fajnej gry. Kto nie wierzy, niech zagra sam. No tutaj naczelny się chyba troszkę pomylił, chyba że to jest jeszcze jakieś inne demo będzie dołączone do kolejnego numeru.
Theme Hospital, to kojarzę, ale nigdy, nigdy nie grałem. M D K, czy tu mamy jakąś nową wersję tego dema? K K N D tak samo, dwie wersje gry strategicznej. O, Settlers Gold, to będzie ciężko. To będzie film dwugodzinny, jak nie więcej. No chyba że po-, poobcinam wszystko i wyjdzie dziesięć minut. <laughs> Levelon był już kiedyś. Tu widzę, mamy też podobnie nowe demo wykonane specjalnie dla C D Action. Command and Conquer pierwsza część. Jakieś Reloaded, dobra. No, sporo tego jest. Będzie, będzie dużo, dużo rzeczy do obejrzenia. Następnie mamy edukacja. Tutaj mamy GeneFast. Program do projektowania własnych programów. O, to ciekawe. Ciekawe, co tam może być. No i ostatni bonus. I w bonusie mamy oczywiście jakieś patche, jakieś materiały scenowe, czyli też pewnie będzie parę godzin materiału. Mapy do Heroes dwa, o, to widzę, że się szykuje do, i jeszcze jakieś dodatkowe misje do Settlersów. No, no to nie, no to będzie ciężko, będzie ciężko to wszystko obejrzeć od A do, A do Z. Jakiś poziom do Duke Nukem, tak mi się wydaje. Vanguard Ace, Vanguard Ace. Znowu strzelamy do pas-, paskudnych obcych, czyli jakieś tutaj gierki jeszcze powrzucali. Jakiś Klon Dooma, kolejna gierka, pakiet gier, Wormsy. Tutaj sobie piszę, że to jest Worms jeden oraz dwa, ale to mi się wydaje, że to nie może być dwójka, bo dwójka wyszła dużo później i wyszła pod, y, Windows dziewięćdziesiąt pięć, także, także to musi być coś innego. Dobra. Czyli co? Czyli pod kątem tej płytki to będzie tyle. To zmienimy sobie szybko płytkę w napędzie i zobaczymy, co mamy ciekawego na płytce Windowsowej. Ona się chyba powinna sama odpalić, tak mi się wydaje. Dobra. Yy, więc mamy tak, yy, programy mamy podobnie Antivirus Kit, jakieś encyklopedie, QuickTime, WinZip w dwóch wersjach, DirectX. To pod kątem gierek, no tutaj też mamy trochę rzeczy, ale no niestety praktycznie żadnej z nich nie kojarzę. Mamy Enemy Nations w trzech wydaniach, <laughs> Windows trzy X, dziewięćdziesiąt pięć oraz N T. State, no nie, nie kojarzę właśnie żadnej z tych gierek. Edukacja mamy Langmaster, no Solar System, czyli Poznaj Kosmos. O, Lulu i jej książka to było, był opis w poprzednim numerze, także będziemy musieli sobie na pewno tam wrócić. I bonus mamy jakieś tematy dla Windowsa, jakiś filmik Wages of War, Truck Editor, stwórz sa-, e, sam trasy do, dla Monster Truck Madness. To chyba gierka od Microsoftu i tak mi się kojarzy, że chyba już ją przeglądałem, wersję demo. Także nie wiem, czy to mi się uda odpalić, trzeba będzie poszukać pewnie na archive kropka org jakiejś pełnej wersji. Mm, najnowsza wersja wygaszaczy, jakiś wygaszacz ekranu jeszcze i kilka gier z naszego konkursu. No, bo był, było w pewnym momencie coś takiego, że, y, był jakiś konkurs, y, na, na gierkę, także wydaje mi się, że, że to są pewnie te, te wyniki tego konkursu, także oczywiście z, y, miłą chęcią sobie to wszystko przejrzymy. No i to by było na tyle w tym filmie. Także ja Wam dziękuję za oglądanie. Biorę się za przeglądanie pierwszego z dem z, z płytki dosowej i mam nadzieję, że spotkamy się szybko w kolejnym filmie. <laughs> Trzymajcie się, cześć.